Witam wszystkich, z tej strony Vim. Dzisiejsze nagranie pochodzi z rozpoczęcia sezonu zwanego też Tomaszkolandią numer dziewięć.
E, na środku stoi Wim, uciekasz go przez, przez pięć minut trzyma.
Na tym strzelaniu ja osobiście nie strzelałem, zamiast tego byłem sędzią, którego zadaniem było przydzielanie zadań specjalnych. By je otrzymać, w wyznaczonym miejscu należało mi je utrzymać przez pięć minut. Pierwsze zadanie specjalne było ogłoszone na północnej polanie, gdzie z jednej strony od wschodu były wojska jarotycity, a od północy i południa były wojska Tomaszkolandii.
Powtarzam, zadanie specjalne.
Innymi słowy, obie strony miały szansę mnie przejąć.
Zadanie specjalne na środku polanki północnej, czyli na północ od kopalni i bazy.
Ale to ekipa z Elbląga, by być dokładniejszym Wiking, którzy działali w ramach Tomaszkolandii, to zrobiła. jarotycity podjęła próbę mnie odbicia, ale dosłownie zabrakło im kilkunastu centymetrów, by trafić Wikinga. Mówię dokładnie, bo widziałem, gdzie te kulki padały, dosłownie doszły do moich czubków moich butów. Wiking leżał tuż za mną.
I pięć minut musicie mnie utrzymać. Czerwoni, tak? Tak. Tak, a później dostaniecie właściwe zadanie specjalne. Cóż, nie chcę sugerować, ale nie, jako org nie mogę, nazwijmy tego, mówić, ale nie będę wskazywał, że gdzieś niedaleko są niebiescy.
Ale to mamy co tu stać, tak?
Nie musisz stać, możesz leżeć.
Aha.
Okej. Gratuluję utrzymania mnie. Drogi panie Wiking, na terenie gry odbywa się międzynarodowy konkurs Scrabble. Za jakieś pięć do dziesięciu minut będę w waszej bazie i przy każdej z punktów są litery. Im więcej, im więcej słów, im więcej słów ułożycie, więcej punktów macie. Jak do mnie strzelałeś, ty do mnie strzelałeś, jeśli się nie mylę, to ci powiem tyle. Do mnie doleciało. Dostałem w czubek buta, a kolega dwadzieścia metrów, dwadzieścia centymetrów za mną leżał.
Nie brakowało,
Nie, dosłownie najwydalsze doleciało do mojego buta. Sam?
Brakowało.
Wiem, niewiele brakowało.
Tam leżał drugi, ja też do niego waliłem zemki, też brakowało trochę.
Ale już niewiele, mówiąc brutalnie. Kulki widziałem. Powinny być nawet na kamerze.
Czyli zrobili zadanie specjalne, raczej robią zadanie specjalne, tak? Scrabble dostali.
Mhm.
Porozwieszaliście te litery przy tym, prawda?
No, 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 no.
I muszą ułożyć tego słowa.
Aha.
Im więcej słów, tym więcej punktów dostaną. O, witam pana dowódcę.
No witam cię.
Czemu się nie zgłosiłeś, jak cię wołałem?
Nie słyszałem.
Ale na siódemce się ciebie wołałem.
Nie słyszałem, wiesz?
Tutaj Oskar, tak dla informacji, chodzę sobie ze stoperem, patrzę, jak tam medycy się sprawują. Jeden medyk od niebieskich, jeden od czerwonych. Dostali już upomnienia. Za leczenie w pół minuty.
W zamian za to ich jest cztery razy mniej niż was.
Wiem, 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 ale na nich trzeba zajebiście uważać. Przed chwilą wszystkich wykosili na mnie, ja sam tu siedziałem.
O, Wiking.
No.
Masz jakieś słowa?
I? Kuźwa nie. A. Artificial Intelligence, bo A I to chyba na.
Aj.
Resztę jest.
No w sumie to mogę nawet zaliczyć. Na wszystkich punktach są.
Słuchajcie, kojarzycie, jakie literki były przy innych punktach?
Tutaj i, a my na, na innych nie byliśmy.
Jest ktoś z bazy?
Na waszym miejscu by spróbowali się połączyć, nazwijmy, z północną rafinerią i tymi dwoma rafineriami, może i trzymacie.
Dajcie, ej, do przodu, nie cofajcie się, tam się ustawiać.
Jezu, macie same samogłoski.
No. A ile punktów jest ogółem?
E, nie, tu nie będę ograniczał, już za pięć za słowo.
P mieli, tak?
Tak.
Pi.
Panowie, medyka potrzebuję.
Dwa.
Oni szturmowali, strzelali do siebie. Przez całe pół godziny.
Słyszeliście? Nie chcę was dobijać, może nie będę powtarzać, co by mi powiedzieli, co zieloni powiedzieli.
Powiedzieli?
Że czerwoni siedzieli na rafinerii i czerwoni szturmowali tą rafinerię.
Ale...
Halo? Co się śmiać? Adek mi zgłaszał, że niebiescy po drugiej stronie to samo zrobili.
Dobra.
Więcej nie wymyśliłem.
Dwa słowa, szkoda, że tak mało. Słucham? Słówko, które można było ułożyć największe, to był airsoft.
Niestety, chociaż Tomaszkolandia zdobyła pierwsze zadanie, to zdołała ułożyć tylko dwa słowa i co za tym idzie, zdobyła tylko dziesięć punktów plus dwadzieścia punktów za samo zdobycie zadania.
A w sumie czemu nie?
Główny powód takiego stanu rzeczy było to, iż na punktach, które zdobywali, były głównie samogłoski. No a z samych samogłosek to za wiele słów się nie ułoży.
Na szesnastce też ciebie słychać.
Kurwa, nadaję na siódemce.
Na szesnastce słychać ciebie.
To coś jest nie tak. A u lata słyszeli, słyszeliście też?
Nie.
To może jeszcze no, tam za blisko jesteśmy.
Drugie zadanie zostało ogłoszone na południowym krańcu mapy, na środku tego południowego krańca, by być dokładniejszym. Zadanie tym razem zostało podjęte nie przez Tomaszkolandię i nie przez jarotycity, a przez Związek Brzeziński, czyli trzecią, najmniejszą stronę, która była dowodzona przez Szymona z naszej grupy.
Nigdy ich nie zdobędziecie.
Czerwony tam. Czerwony?
O kurde, obok plecaka.
Chodzę tam.
Ja nie wiem, ja jestem tutaj dziennikarz.
Dziennikarz. Dziennikarz trafił bez kompasu.
Północ to tam.
Ja idę prosto i po prostu prosto.
Tam jest północ.
Coś ci nie wierzę.
Ciekawe czemu.
Dziennikarze nie są zbyt inteligentni. <laughs>
Czekaj.
Oni dobrze kłamią.
Czekaj, czekaj. O, tam, tam, tam jest pół.
Okej, okej, dobra, dobra.
Szukaj mecha.
Musi, jest u góry ten, ale pamiętaj o szczególe technicznym przy tych ilościach.
Mocno sypie. Ile jeszcze musimy cię pilnować?
No, to widać,
Czekaj. Słucham, gdzie jest północ, myślisz? Tam.
No.
Szymon, chodź tutaj.
Kaspar jesteś?
Mam dla ciebie zadanie specjalne. Dowiedziano się o cennych informacjach, które są ukryte tutaj.
Kaspar jesteś?
Musi, musicie, ja się tam pojawię za jakieś czterdzieści minut, tak? I musicie w tym czasie tam być i utrzymać tam ten punkt.
Dobra.
Powodzenia, bo to będzie trudne dla was.
Ranny!
Uwaga techniczna, strzał był po, po trafieniu.
Tak?
Tak.
Nie, nie zauważyłem, skupiłem się na tym.
Okej, to zobaczmy teraz, czy Dziku będzie leczył zgodnie z zasadami, czyli trzymać będzie Sławka sześćdziesiąt sekund. Obok niego stoi organizator, czyli ja. Ma w niego skierowaną kamerę i to włączoną. Czas to sprawdzić. Część filmiku nie jest edytowana, by każdy we własnym zakresie mógł sam sprawdzić, jak bardzo uczciwie Dziku leczył.
Informuję cię, że mamy przejętą.
E, wróć tutaj, jeszcze dwadzieścia sekund.
No liczyłem do tego.
Ja mam na kamerze jak coś.
Bo ja może tego.
Cofnij, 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 cofnij jeszcze.
Bo ja szybciej liczyłem po prostu.
No.
Ja liczę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dlatego bandaże są dobre rozwiązanie.
Tak, ale bandaże nie na takiej wielkiej imprezie.
No niby nie, ktoś tam coś wymyśli, ale bandaże są lepszym rozwiązaniem, bo no musisz stracić i tak tyle czasu.
Tak, tak, ja wiem, dlatego to jest lepsze, to normalnie jest rozwiązanie. Dobra, możecie uciekać.
No leżę tam, kurde.
Trzecie zadanie zostało ogłoszone po drugiej stronie mapy, na północnej jego krańcu. I pomimo, iż byłem pewny, że ktoś podejmie to zadanie, bo dosłownie pięćdziesiąt sto metrów była duża grupa żołnierzy jarotycity, to nikt się nie zgłosił.
Powiem to znów, niebiescy nie usłyszą. Zadanie specjalne na drodze, na której przychodzi przez wszystkie punkty rafinerii, kopalnie na północnym jego krańcu.
No naprawdę, ja nie oszukuję, jarotycity uznało, że sześćdziesiąt punktów piechotą chodzi, nie są im potrzebne, to tylko godzina trzymania licznika.
Powtarzam, zadanie specjalne na północnym krańcu drogi.
Ale no wiesz co, na następną Tomaszkolandię trzeba napisać, że ma być i koniec. Tak mi się wydaje.
To będzie do obgadania, ale i zrobimy głosowanie, ale ja jestem przeciw.
No.
A że ja zazwyczaj piszę te, te zasady.
I właśnie się pogadali.
Następnie udałem się pod respa niebieskich, by zobaczyć, czy zieloni tam dotarli, innymi słowy, czy wykonali swoje zadanie specjalne. Miałem po cichu ochotę ich tak trochę przytrzymać, żeby utrzymali to jakieś dziesięć piętnaście minut, ale to byłoby wręcz nieuczciwe względem nich. Wbrew pozorom ja nie jestem sadystą. Naprawdę. Zieloni z tego punktu zaatakowali niebieską bazę, zdobyli ją i zdobyli całe złoto, które znajdowało się w tej bazie, a raczej tą część złota, którą mogli wziąć ze sobą, gdyż było ograniczenie, iż jedna osoba może nosić jedną sztabkę, a zieloni już mieli tyle tych sztabek, że po prostu nie mogli ich wziąć więcej. Czwarte zadanie zostało ogłoszone na południowym krańcu mapy. Tym razem zostało ono podjęte przez Michaela z Tomaszkolandii, który jako jedyny dostał podczas wykonywania tego zadania, więc nie jestem całkowicie pewien, czy był szczęśliwy, że poszli odebrać te zadanie.
Jak tam, Skar? Musicie mnie pięć minut utrzymać. Jak Skar? Nie. Przepraszam. Kto tu dowodzi? <laughs> To ten, co tak przysiągł przed sobie idę trudną drogą. Dobrze, panowie. Jestem reporterem z gazety Łukta News.
Witam, witam. To żółwika może.
No, może tak. Chciałbym się spotkać z niejakim Sebą z G A Szczytno.
Seba G A Szczytno.
Tak. Chciałbym się z nim spotkać w bazie za jakieś o piętnaście. Z Sebą tak.
W bazie.
Ponoć ma bardzo fajny karabin.
Okej, dobra.
Dobra, w kwestii technicznej. Czy jest tu gdzieś Seba? A gdzie? Dzień dobry, potwierdzam, że pan to Seba.
Tak.
Potwierdzam, że jesteś, potwierdzam, że masz swoją eksperymentalną broń, która była powodem, dla którego chcieliśmy cię tutaj widzieć.
Tak.
To gratuluję, zadanie specjalne wykonane.
<laughs> Dzięki.
Nie.
Była jedna sporna sytuacja, ale to...
Jaka?
Myśleliśmy, że o to chodzi.
Myśleliśmy, że o to chodzi, dlatego tutaj też...
Nie, to było zadanie specjalne w tym momencie i to tak naprawdę ten.
Aha.
E, zadanie tak naprawdę było, wybieram sobie jednego gracza z waszej strony i, i musicie mi go dostarczyć.
I to z mojej strony wszystko. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Dziękuję wszystkim za oglądanie, a na pewno tym, którzy dotarli do tego momentu.
No tak, potwierdzam.
Do zobaczenia następnym razem.